Aby wystawić fakturę V A T, przejdź na zakładkę Handel. Następnie z rozwiniętego menu wybierz dokumenty sprzedaży. W wyświetlonym oknie kliknij przycisk z zielonym znakiem plus i z rozwiniętego menu wybierz pozycję Dodaj fakturę sprzedaży. Nie zapomnij ustawić właściwej daty dokumentu. W rubryce Kontrahent podaj kontrahenta. Możesz to zrobić w sposób tradycyjny, klikając trzy kropki po prawej stronie rubryki Kontrahent, aby przejść do kartoteki kontrahentów i z listy wybrać właściwego. Jednak szybciej i prościej będzie, jeśli po prostu zaczniesz w tej rubryce wpisywać nazwę kontrahenta. Program sam podpowie najbardziej pasujące podmioty, a ty ustaw się na właściwym i kliknij Enter. Następnie dodaj towar, który zamierzasz sprzedać. Możesz to zrobić w sposób tradycyjny za pomocą przycisku z zielonym plusem, jednak prościej i szybciej będzie, jeśli zaczniesz wpisywać nazwę towaru. Program podpowie najbardziej pasujące towary, a ty ustaw się na właściwym i kliknij klawisz Enter. Uzupełnij kolumnę Ilość oraz jednostka miary. Następnie w dolnej części okna wybierz odpowiednią metodę i termin płatności. Możesz również przejść na zakładkę Uwagi, aby wpisać tam tekst, który zostanie nadrukowany na fakturę dodatkowo. Może to być na przykład informacja o zmianie numerów telefonów w firmie. Na zakończenie kliknij przycisk Zapisz i zamknij. Zapoznaj się z ewentualnymi informacjami i ostrzeżeniami. Teraz masz możliwość wydrukowania swojej faktury. Możesz wydrukować ją na papierze, wyeksportować do P D F lub od razu wysłać mailem do swojego kontrahenta. W jaki sposób skonfigurować program ILUO, aby automatyczna wysyłka maili była możliwa, zaprezentujemy w innym filmie. Jeśli chcesz zobaczyć fakturę przed wydrukowaniem, kliknij przycisk Podgląd.
Po zamknięciu podglądu zobaczysz nową fakturę na liście zapisanych dokumentów sprzedaży.